Stanisław Tyszka, Kukiz piętnaście w naszym studiu. Panie pośle, Prawo i Sprawiedliwość rozmawia z wami o nowej konstytucji?
Nie.
A Kukiz piętnaście chciałby rozmawiać z Prawem i Sprawiedliwością o nowej konstytucji?
Powiem więcej. My chcielibyśmy z każdym rozmawiać o nowej konstytucji. Yy, panie redaktorze,
No Prawo i Sprawiedliwość pracuje nad nową konstytucją. To może warto, żebyście się z nimi porozumieli.
no nie, nie mam takich informacji. Natomiast yy, yy, może pan redaktor ma lepsze.
Beata Mazurek w tym studiu dwa dni temu mówiła, że rzeczywiście prace trwają.
Tak? No to piękna sprawa. My by chcielibyśmy, żeby te prace miały charakter otwarty. To znaczy chcielibyśmy, żeby odbyła się ogólnopolska debata na temat możliwych rozwiązań konstytucyjnych, możliwych zmian. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość może prowadzić jakieś tajne eksperckie prace.
No każda partia ma prawo pracować nad swoim projektem konstytucji.
Natomiast, panie redaktorze, z- złożyliśmy w grudniu rok temu propozycję zmian w Konstytucji, jeżeli chodzi o Trybunał Konstytucyjny. Chcieliśmy go odpartyjnić. W tej chwili mamy taką sytuację, że to partia, która ma większość, wyznacza swoich sędziów Trybunału Konstytucyjnego.
To może powinna powstać komisja konstytucyjna w Sejmie, która pracowałaby nad różnymi pomysłami różnych partii.
Złożyliśmy popra- Odbyło się pierwsze czytanie tego naszego, naszego projektu zmian w Konstytucji. Zostało ono poparte przez Prawo i Sprawiedliwość, bo potrzebowaliśmy dziewięćdziesięciu dwóch podpisów. To są tak zwane poprawki to Rzymkowskiego, prawda? Między innymi dwie trzecie osób wybiera sędziów Trybunału Konstytucyjnego z Sejmu, a nie większością bezwzględną. Poparła to Komisja Wenecka. Poparły to teoretycznie wszystkie partie w Sejmie i co się dzieje? Od roku leży w komisji, nie ma żadnej debaty. Panie redaktorze, proszę się nie łudzić, że Prawo i Sprawiedliwość czy jakakolwiek inna partia chce dyskutować o zmianie konstytucji.
A propos dyskusji, złudzeń i tego, co się działo przed rokiem, pewnie niektórzy jeszcze pamiętają takie hasło Jowy. Ono się pojawiało w prezydenckiej kampanii wyborczej.
Mhm.
Wtedy Andrzej Duda mówił, jestem otwarty w sprawie Jowów. Skoro tylu ludzi to poparło, to znaczy, że jest to ruch obywatelski i powinien być przez władzę szanowany. Tak mówił po pierwszej turze wyborów. Pan się uśmiecha, a, a ja...
Uśmiecham się, bo mogę przypomnieć pomysł na drugie referendum, które miało przykryć referendum w sprawie Jowów, wymyślone przez Andrzeja Dudę.
Ale co z tej, co z tej otwartości wynika? Były rozmowy, były konsultacje, spotkania w sprawie Jowów między Kukiz piętnaście a prezydentem Andrzejem Dudą?
Yy, Nie było rozmów, o ile wiem. Natomiast, panie redaktorze, decyzję w Prawie i Sprawiedliwości podejmuje jedna osoba, pan prezes Kaczyński, a pan prezes Kaczyński jest przeciwnikiem jednomandatowych okręgów wyborczych.
No to może jednak trzeba usiąść przy stole i rozmawiać z prezesem Jarosławem Kaczyńskim.
Dlaczego? On jest od wielu lat przeciwnikiem z jednego powodu. Z takiego powodu, dla którego przeciwnikami J O W-ów są wszyscy szefowie partii. Dlatego, że stracą władzę nominowania ludzi na listy sejmowe. W tym momencie wystarczy się...
Ale to Andrzej Duda chciał rozmawiać, mówił o tym w kampanii, no to, to znów, to może nie z Jarosławem Kaczyńskim, tylko z Andrzejem Dudą.
Może to jest, może to jest dobry pomysł.
Próbowaliście, pr- próbowaliście to zrobić? Rozmawialiście z, z prezydentem o tej sprawie?
Ja nie rozmawiałem, może Paweł Kukiz rozmawiał, natomiast może rzeczywiście przypomnimy, ale powtarzam, pan prezydent, z całym szacunkiem do pana prezydenta, nie poprze jednomandatowych okręgów wyborczych bez zgody prezesa Kaczyńskiego.
Zna pan e, nowe zasady pracy dziennikarzy w Sejmie?
Nie znam.
Nie były e, konsultowane z panem wicemarszałkiem Sejmu?
Nie były konsultowane, to jest wyłączna kompetencja marszałka, niestety. Ja miałem wpływ może pośredni na jedną rzecz, znaczy zgłosiłem marszałkowi kwestię tego, że chciał zakazać kamer na galerii, które pokazują, prawda, obrady sejmowe. I, I tutaj zdaje się, że udało mi się przekonać marszałka, żeby się z tego wycofał. Natomiast no, później się zaczęło to całe zamieszanie, prawda? I w tym momencie nie wiem, jak kurz opadnie, może się okaże, jakie będą zasady docelowe.
Ale próbowali państwo jako wicemarszałkowie Sejmu rozmawiać z marszałkiem o tym, jakie to są pomysły, jakie powinny być pomysły, a jakie nie powinny?
Ja próbowałem, ja próbowałem, natomiast jakby w wyniku tego, co się działo na prezydium Sejmu, później się odbyło spotkanie przedstawicieli klubów z kancelarią Sejmu i tam kancelaria, o ile wiem, poszła na jakieś ustępstwa. Niestety Nowoczesna w osobie pani Scheuring-Wielgus nie chciała żadnego porozumienia. Wydaje się, że oni po prostu dążyli do eskalacji konfliktu i do zablokowania sali plenarnej od samego początku.
A po szesnastego grudnia, po tym, co się działo w Sejmie, kiedy rozpoczął się protest części opozycji, państwo jako marszałkowie, jako prezydium Sejmu rozmawiali, spotykali się, próbowali znaleźć rozwiązanie tej sytuacji?
Nie. Nie, nie było żadnej, żadnej inicjatywy ze strony marszałka, to marszałek zwołuje prezydium Sejmu.
Ale inicjatywa ze strony wicemarszałków była? Na przykład pan próbował y, namówić marszałka do tego, żeby to się wydarzyło?
Marszałek, marszałek dopiero wczoraj wrócił, jeszcze jestem przed rozmową z marszałkiem.
Czyli odpoczywał.
Nie wiem.
Panie marszałku, um, potrzebny jest płot wokół gmachu parlamentu w Warszawie?
Moim zdaniem nie. Tutaj była dyskusja na prezydium, jeżeli chodzi o zamknięcie dla obywateli terenu Sejmu i byłem zdecydowanie przeciwko temu. Uważam, że to, że to jest bardzo zły sygnał. To jest bardzo zły sygnał. Obywatele mają głębokie poczucie, że klasa polityczna, ta partyjna jest oderwana od ich rzeczywistości i w tym momencie jakby no to, to widzą jako konsekwencję tego. Uważam, że nie powinno, że powinno się otworzyć teren Sejmu tak, jak było przez dwadzieścia siedem lat. Uważam, że nie powinien powstawać żaden płot.
No to są argumenty jednej strony, a druga strona, czyli zwolennicy zbudowania ogrodzenia, przypominają, że taki płot już był przed Sejmem wiele lat temu, przed wojną.
No przed wojną, tak.
No i do, do, dorzucają jeszcze to, że sytuacja międzynarodowa jest napięta, a i w Polsce mamy przykłady różnych niepokojących zdarzeń, jak chociażby przypadek Brunona K. Nie przekonuje pana argument jednak, że nie tylko bezpieczeństwo posłów jest tutaj istotne, ale także terenu wokół Sejmu, które może być zagrożone z powodu jakichkolwiek ataków czy próby ataku na Sejm.
Mhm. Nie, uważam, że da się y, pilnować bezpieczeństwa przy otwartości y, terenów sejmowych.
No pytanie, czy ta sprawa nie jest już przesądzona, bo Kancelaria Sejmu ogłosiła dzisiaj, że w tym roku zamierza sprawę dokończyć i zamknąć.
No, no, pe-, no pewnie jest. No, panie redaktorze, no to niestety decyzje Prawa i Sprawiedliwości, w tym marszałka Sejmu, często są jednostronne. My nad tym ubolewamy, dlatego że w odróżnieniu od, od tej opozycji ponowoczesnej, my jesteśmy opozycją spokojną, merytoryczną, staramy się przedstawiać nasze argumenty. Gdyby Prawo i Sprawiedliwość częściej się nad nimi pochylało, myślę, że e, sami by na tym skorzystali i przede wszystkim państwo polskie by skorzystało i obywatele.
W środę zbierze się Sejm. To będzie które posiedzenie Sejmu, panie marszałku?
No i tutaj właśnie dochodzimy do sytuacji kluczowej. Znaczy, panie redaktorze, wiele z tych konfliktów, z tych problemów, które mamy, wynikają ze słabości ustrojowych Polski. Na przykład teraz kto decyduje o tym, czy tamto posiedzenie się zakończyło, czy budżet został przyjęty zgodnie z prawem? Podpis marszałka. Nikt tego nie weryfikuje, tak? Yy, moglibyśmy sobie...
A kto powinien to weryfikować w takim razie? Jest jakiś pomysł, jak to mogłoby wyglądać?
Yy, no to powinno, to powinno wyjść z debaty na...
Tak, żeby nie naruszyć separacji władz poszczególnych między sobą?
To powinno właśnie wyjść z debaty na temat y, trójpodziału władzy. Y, można sobie wyobrażać, że takim organem mógłby być Trybunał Konstytucyjny na przykład, y, ale nie przesądzam w tej chwili. Natomiast to wymaga tego, żebyśmy skończyli z polityką wrzasku, prawda, i opluwania się i przeszli do polityki merytorycznej, spokojnej y, dla dobra Polaków. No i, i otwórzmy tą debatę konstytucyjną i wtedy może się pojawią właściwe rozwiązania.
To spokojnie, merytorycznie dopytując, to będzie posiedzenie numer trzydzieści trzy czy trzydzieści cztery w najbliższą środę?
Powtarzam, według tego, jak jest obecnie, to podpis marszałka decyduje i marszałek decyduje o tym, że zamknął tam to posiedzenie. W związku z tym wydaje się, że będzie to kolejne posiedzenie.
I pan jako wicemarszałek może potwierdzić, że to będzie trzydzieste czwarte posiedzenie Sejmu.
No wie pan, ja, ja się opieram na, no tutaj na decyzji marszałka Sejmu. Nie mam podstaw, żeby to kwestionować, chociaż uważam, że na przykład zblokowanie poprawek w głosowaniu było absolutnie nieregulaminowe.
I można coś z tym zrobić?
Można y, zgłosić to do Trybunału Konstytucyjnego. pięćdziesięciu posłów może to zgłosić.
Klub Kukiz piętnaście podejmie próbę zgłoszenia tego do Trybunału Konstytucyjnego, szukając poparcia ewentualnie poza swoim klubem?
My, My na razie zaproponowaliśmy Prawu i Sprawiedliwości, żeby zgodziło się zgłosić wszystkie poprawki do budżetu, które były zgłoszone w Sejmie, w Senacie, żeby one wróciły i żeby odbyła się ta parugodzinna debata na temat najważniejszej ustawy w ciągu roku. trzysta osiemdziesiąt pięć miliardów z pieniędzy podatników, prawda?
A jeśli to się nie stanie, to co robi klub, klub Kukiz piętnaście? Biorąc pod uwagę te argumenty, które pan podnosi, to co? Będzie wniosek do Trybunału, czy nie?
Nie mamy pięćdziesięciu posłów jeszcze.
Ale są jeszcze inni posłowie, z którymi można się porozumieć w Sejmie.
Są. Zobaczymy. Myślę, że no niestety są dosyć mocne podstawy do tego, żeby taki wniosek złożyć.
No bo jeśli się mówi A, to chyba warto czasem powiedzieć B.
Tak, panie redaktorze.
Wicemarszałek Sejmu Stanisław Tyszka, bardzo dziękuję. Klub Kukiz piętnaście.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.